Nadal nie mogę uwierzyć, że wszyscy dostaliśmy tę samą dziwną wiadomość od Horse Julius.
Racja, to nigdy wcześniej nie zdarzyło się. Jakieś losowe konto postaci z kreskówek wysyła ostrzeżenie? To surrealistyczne.
Sprawdziłem odniesienia online do konia Juliusa i to tylko postać programu Starego Dzieci. Nic o tym, że jest hakowany, nawiedzony, ani nic.
Może to tylko dziwny troll, ale to zdecydowanie niepokojące.
Mój telefon wciąż siękał, gdy próbowałem go zablokować. To tak, jakby mógł ominąć wszystko.
Witam, moi przyjaciele. Nie możesz się przede mną ukryć.
Czy ktoś jeszcze to czuł? Temperatura właśnie spadła.
Tak, też to czułem. To tak jakby pokój nagle stał się lodowaty.
Można by pomyśleć, że zostawiliśmy klimatyzację na pełnym wybuchu, ale to jest wyłączone.
Poważnie, zamarzam. To takie dziwne.
Chłopaki, spójrz na nasze telefony. Ekran utknął na czacie z Horse Julius.
Wszyscy nauczą się szacunku.
Ten hałas to jest jak sąsiedzki konia, ale wypaczony.
Mój wolumen telefonu jest aż do końca, ale wciąż go słyszę.
To jest poza każdym normalnym hakiem. Jak to może zastąpić nasze ustawienia?
To mnie przeraża. Wyłącz to, wszystko wyłącz.
Całkowicie zasilam telefon.
Zalecanie to niegrzeczne.
Jakub, twój telefon wciąż jest włączony, mimo że wyraźnie trzymasz przycisk zasilania.
Pozwól, że spróbuję usunąć baterię. Poczekaj, to jeden z tych telefonów, których nie można łatwo otworzyć.
Mój jest w ten sam sposób. Nie mogę wykonać baterii.
To niemożliwe. Czy wszyscy po prostu dostaliśmy telefony opętane?
Pomyśl o mnie jako o swoim przewodniku po nowej rzeczywistości.
Nie chcemy tego. Zostaw nas w spokoju.
Sprawdzę drzwi. Jestem pewien, że to tylko wiatr czy coś.
Bądź ostrożny.
Będę stać za tobą, Marek.
Na wszelki wypadek też przyjdę.
Chłopaki, proszę, zostańcie razem.
Tak, pozostańcie razem. Lub rozpraszaj jak przestraszone myszy.
Czy to kopyta?
Nie ma tam konia, prawda?
Brak konia w zasięgu wzroku, ale te nadruki są zdecydowanie świeże.
To jest szalone. Skąd w tej okolicy pochodziłby koń?
Zamknij drzwi, nie mogę sobie z tym poradzić.
Zobacz, jak blisko jestem.
Co to było, że ten potworny sąsiad?
Brzmiało to, jakby było na zewnątrz.
Właściwie się boję, chłopaki.
Zachowajmy spokój, potrzebujemy planu.
Może możemy zadzwonić na policję lub kontrolę zwierząt. Rodzi koń nie może tego zrobić, ale jest lepszy niż nic.
Zadzwoń do nich, jeśli chcesz. Zobacz, co to robi.
Mój telefon wibruje spod kontroli. Ekran szaleje.
Ja też po prostu przechodzi przez tę przerażającą twarz konia.
To jest coś z horroru.
Wypróbujmy telefon stacjonarny, jeśli taki jest. Sara, czy nadal masz jeden w kuchni?
Tak, moi rodzice zachowują stacjonarność. Zobaczmy, czy to działa.
Lines? Tak staromodnie.
Czy ktoś używał tego telefonu?
Nie ja.
To samo tutaj. Wszyscy byliśmy w salonie.
To dziwaczne. Jest dosłownie zwisający, jakby został umieszczony w ten sposób, aby nas przestraszyć.
Pozwól mi to odebrać.
Jesteś za późno.
To przerażające. Zdecydowanie nie jest tonem wybierania.
Tylko trochę nieludzkiego oddychania.
Rozłóżmy to prawidłowo.
Może możemy szybko wybrać, spróbuję.
Idź po to, ale bądź przygotowany na coś paskudnego.
Proszę, potrzebujemy pomocy.
Pomoc jest daleko.
Nie ma dobrego, jest całkowicie porwany.
Musimy znaleźć inne rozwiązanie.
Nie możemy się doczekać, aż to się włamie.
Może powinniśmy wyjść na zewnątrz, wsiąść do samochodu i po prostu jechać.
Tak, spróbujmy. Nie możemy tu zostać zamknięci, bezradni.
Podróż? Będę tagować.
Moje serce walczy, teraz jest zbyt cicho.
Trzymaj klucze w ręku, Nikodem, jeździsz.
Racja. Wszyscy pozostają blisko.
Zróbmy to szybko.
W trzeciej otwieramy drzwi i kierujemy się prosto do samochodu.
Odliczanie, jak dramatyczne.
Ten kształt był masywny.
Nie mogę uwierzyć, że to mówię, potworny koń?
To nie tylko koń, to coś innego.
Wszyscy teraz w samochodzie.
Idź, idź, idź.
Taki pośpiech.
Dash właśnie wyświetlił wiadomość. Widziałeś to?
Tak, o mój Boże, jak to możliwe?
To bałagan z układem elektrycznym samochodu.
Nikodem, próbuj dalej, musimy się stąd wydostać.
Chodź, zacznij.
Powiedziałem, będę tagować.
Spójrz na to okno, coś oddycha z zewnątrz.
Składam się na gaz. To wciąż się nie zaczyna.
Ten kształt, widzę zarys pyska.
Wariuję.
Nie zamrażaj, próbuj zapłonu.
Jestem tuż za tobą.
Nie zatrzymuj się na nic.
Poruszę to. Wydostamy się z tej okolicy.
Sprawdź za nami, czy to nas goni?
Nic nie widzę w wyglądzie wstecznym, ale ciemność.
Ciemność jest moim przyjacielem.
Dlaczego wszystkie światła się wyłączają?
To tak jakby manipuluje całym obszarem.
Nigdy nie czułem się tak przerażony, jakby coś, co nadprzyrodzone kontroluje nasze środowisko.
Jeźdź dalej, dopóki nie znajdziemy otwartej stacji benzynowej lub miejsca publicznego z ludźmi.
W dowolnym miejscu z jasnymi światłami i innymi ludźmi może pomóc.
Myślisz, że tłumy mogą cię uratować?
To miejsce wygląda na w połowie, ale może ktoś jest w środku?
Wciągnijmy, zobaczmy, czy możemy uzyskać pomoc, czy przynajmniej użyj działającego telefonu.
Parking teraz. Wszyscy pozostają czujni.
Widzę ruch za ladą. Urzędnik tam jest.
Pośpieszmy się.
Poczekam tutaj, a może nie będę.
Ser, potrzebujemy telefonu. Nasze są zagrożone.
Coś nas ściga.
Proszę, czy możemy po prostu użyć twojego telefonu, aby zadzwonić po pomoc?
Poczekaj, zwolnij. Mówisz, że koni monster...
Tak, to brzmi szalenie, ale musisz nam wierzyć. Nasze telefony są pomieszane.
Czy masz telefon stacjonarny?
Uch, jasne, za ladą.
Nie znowu. Nie mogę uzyskać tonu wybierania.
On jest tutaj, prawda?
Musiał nas podążać.
Lub nigdy nie wyszedł. Może infiltrować dowolne urządzenie, gdziekolwiek.
Tak się boję.
Dobra, przerażacie mnie. Jesteś pewien, że to nie jest jakiś skomplikowany dowcip?
Bez dowcipu.
O mój Boże.
Wszyscy wracają.
To on. To koń Julius.
Wiedziałem, że to prawda. To jest ponad wszystko normalne.
Musimy biec, ukryć się coś.
Nie możesz mnie wyprzedzić.
Zostań za ladą, może są tylne drzwi?
Urzędnik, czy masz wyjście z tyłu?
Tak. Do miejsca przechowywania. Pozwól mi to odblokować.
Pospiesz się. Wchodzi do środka.
Spójrz na te ogromne kopyta. To jest przerażające.
Światła jeszcze bardziej migoczą.
Tak wiele nowych zabawek w tym miejscu.
Drzwi, otwórz je szybko.
Idź, idź, idź.
Sara, ruch. Pokonuję cię.
Jestem tuż za wami.
Urzędnik, chodź. Nie możemy cię zostawić w spokoju.
Przychodzę, nie zostawiaj mnie.
Jak myślisz, gdzie idziesz?
Wszyscy przez drzwi.
Blokuję główne przejście. Musimy pochylić się po półkach.
Uważaj na potłuczone szkło.
Trzymaj się nisko i poruszaj się szybko.
Jest znak przechowywania.
Drzwi są tutaj.
Odsuwając jak przestraszone małe myszy.
Po prostu go zignoruj.
W środku, teraz.
Zamknij drzwi za sobą.
Czy jest zamek?
Tak. Mogę go przykręcić od wewnątrz.
Dobrze, może to kupi nam czas?
Bloks, taki naiwny.
To przerażające. To jest prawdziwe i wie wszystko, co robimy.
Uspokój się. Pomyślmy. Jeśli to naprawdę nadprzyrodzona jednostka, być może istnieje sposób, aby go wyrzucić.
Wyrzuć to, które brzmi tak daleko od siebie.
Ale oczywiście normalna logika nie ma zastosowania.
Musimy ustalić jego pochodzenie. Żartowaliśmy o starej kreskówce. Czy coś wyzwoliliśmy?
Obudziłeś legendę.
Ten głos znów przemawia przez system głośników.
Wyłącz to radio, urzędnik.
Teraz jest po prostu statyczny. Nie wiem, jak to wyłączyć.
Świetnie. Jest w systemie sklepu.
Nie możemy tu zostać ukryty na zawsze. Będziemy głodować lub on się włamuje.
Czy jest wyjście z tyłu, które prowadzi na zewnątrz?
Tak, ale to zaniepokojone drzwi ognia. A jeśli go otworzymy, będziemy w ciemnej uliczce.
Darkness pasuje mi dobrze.
Wolałbym być w ciemnej uliczce niż uwięziony w szafie z końcem potwora na zewnątrz.
Zróbmy to. Alarm może przyciągnąć uwagę. To dobrze.
Racja, może przynieść prawdziwych gliniarzy czy coś.
Zrobimy to.
W trzeciej biegamy przez drzwi. Wszyscy gotowi? Chyba tak.
Poczekaj, upewnijmy się, że nie ma lepszego planu. Skończyliśmy się, może nas zakręcić.
Jeśli zostaniemy, zdecydowanie jesteśmy osaczeni. Chodźmy.
1, 2, 3.
To takie głośne.
Bieguj dalej. Nie patrz za siebie.
Ta aleja jest czarna.
Mam latarkę mojego telefonu. Wciąż przechylanie, ale lepsze niż nic.
Przejdźmy do głównej ulicy. Może alarm przyciągnie tutaj ludzi.
Czekaj, czy widzisz te kopyta w alei? Błyskują lekko jak czerwone żar.
To szalone. To jest jak coś przypalającego ziemię.
Już tu był.
Gdzie teraz idziemy? Ta aleja w lewo i w prawo.
Udajmy się w lewo, w kierunku światła. W ten sposób widzę słaby blask.
Poruszaj się szybko. Wszyscy zostają w grupie.
Nadal słyszę echem alarmu sklepu.
Dobrze, może to go zmusi lub powiadomi władzę?
Chłopaki, wciąż słyszę za nami kopyta.
Słuchaj swoich śladów. Jestem tam.
Nie, nie, nie idź dalej.
Street jest przed nami. Widzę przechodzące samochody.
Prawie tam. Możemy popaść w kogoś.
Zróbmy to.
Wszystko, co może uciec od tego stworzenia.
W pobliżu skrzyżowania znajduje się korki. Udajmy się w ten sposób.
Nie mogę uwierzyć, że odczuwam ulgę, widząc korki.
Ludzie, normalni ludzie to dobry znak.
Znajdziemy gliniarza lub kogoś, kto może pomóc.
Pospiesz się, zanim ta rzecz się nadrobi.
Moje nogi drżą. Nie mogę biegać znacznie dalej.
Zmęczenie. Takie pyszne.
Słyszę go w mojej głowie. Przysięgam, że to tak, jakby był w moich myślach.
Nie słuchaj, kontynuować.
Wszyscy, machaj do tego kierowcy. Zobaczmy, czy przestaną.
Hej, pomóż nam proszę.
Kierowca po prostu odwrócił wzrok. Prawdopodobnie myślą, że jesteśmy szaleni.
Ja też chciałbym, gdyby ktoś krzyczał o koniu demonicznym.
Nie możemy się poddać. Kolejny samochód się zatrzymuje.
Proszę pana, proszę o pomoc, coś jest.
Wow, dzieci, co się dzieje?
Ścigał nas koń Monster Horse.
One Monster Horse?
To prawda, zaatakował sklep w dół bloku.
Potrzebujemy stąd jazdy.
Ja nie jestem pewien, o czym mówisz, ale chyba wejdź.
Nie ma ucieczki z prostą jazdę.
Czy słyszałeś ten głos?
Głos, jaki głos?
Nie słyszałeś tego.
Usłyszę co?
Nie słyszy wiadomości Horse Juliusa. To dziwne.
Może może tylko z nami porozmawiać.
Wjadajmy do samochodu, spieszyć się.
Siedzę na przednim siedzeniu.
Wszyscy zapięli się.
Tak, po prostu idź.
Floor it.
Sklep jest tuż za nami. Możesz zobaczyć obrażenia.
W porządku, zobaczmy. Holi pali, szkło jest rozbite. Czy powiedziałeś, że koń to zrobił?
Tak, potworny koń z czerwonymi oczami. To jest nawiedzone.
To nie jest możliwe.
Wiemy, jak to brzmi.
Odmowa jest pocieszająca.
Proszę, kierowca, zignoruj dziwną ingerencję. Po prostu idź dalej.
Tak, jasne, chyba. Przyniesiemy ci dzieci w bezpieczne miejsce.
Czy zauważasz światła nad głową, które zanikają po przejeździe, a następnie włączamy?
To prawie tak, jakby reagowali na nas.
Albo dla niego czai się w pobliżu.
Zobaczmy, czy możemy dostać się na posterunek policji.
To około 6 przecznic dalej, w pobliżu centrum miasta.
Idę teraz w ten sposób.
Posterunek policji, jak osobliwa.
Nie może nas powstrzymać przed uzyskaniem pomocy, prawda?
Miejmy nadzieję, że nie.
Czekaj, widzę postać na środku drogi.
Nie mów tak.
Dobry żal, wygląda jak... O rany, czy koń stoi na dwóch nogach?
To on, koń Julius.
Po prostu zniknął. Widziałeś, jak szybko to było?
Musiała rzucić się na boki, a może wszyscy jesteśmy halucynacyjne.
To nie jest halucynacja.
Jeźdź dalej, kierowca. Nie zwalniaj na nic.
Racja, prawda, idę.
Nie możesz mnie wyprzedzić.
Znowu jest w moim telefonie. Ekran rozświetlił się, pisownia „Nie możesz mnie wyprzedzić”.
My też. Ta sama wiadomość.
Świetnie. Więc nawet w poruszającym się pojeździe nie jesteśmy bezpieczni.
Skończyłem z tym. Chcę tylko to się skończyło.
Słuchaj, stacja jest przed nami.
Będę zaparkować tuż na zewnątrz. Możesz biegać, porozmawiać z glinami.
Dziękuję. Jesteśmy ci winni wielki czas.
Tak, powodzenia.
Wejdźmy do środka.
Światła są włączone, więc mam nadzieję, że wszystko tutaj jest normalne.
Widzę oficera w recepcji. Porozmawiajmy z nim.
Wszyscy staraj się zachować spokój i wszystko racjonalnie wyjaśnić.
Racjonalne.
Oficer, proszę, potrzebujemy pomocy. Jest coś niebezpiecznego.
Zostaliśmy zaatakowani przez potwornego konia. Wiem, że to brzmi szalone.
Zniszczyło drzwi sklepu spożywczego. Musimy sprawdzić to miejsce.
Nasze telefony są zagrożone, linki stacjonarne, nie możemy osiągnąć pomocy.
Coś nadprzyrodzonego jest bałaganu z elektroniką.
Zwolnij, ludzie! Zdobądźmy twoje oświadczenia pojedynczo.
To prawda, proszę pana. Pracuję w tym sklepie. Mieliśmy masywne włamanie. Coś.
W porządku, zróbmy ten krok po kroku. Zadzwonię do samochodu drużyny, aby zbadać.
Krok po kroku podchodzisz do siebie.
Ten głos znowu.
Jaki głos?
Nie słyszysz tego, że koń przemawia przez telefon.
Pozwól mi zobaczyć twój telefon.
Tutaj, ale ostrzegam cię.
Po prostu się rozbił.
To on bałaganie się z tym.
Oficer, proszę, zrób coś.
Sprawdzimy sklep spożywczy, ale wszyscy wyglądamy dość wstrząśnięci. Czy to może być osoba w kostiumie? Jakiś skomplikowany kaskader?
Widzieliśmy kopyta, a nie tylko kostium.
Rzeczywiście, jestem całkiem prawdziwy.
Tam znowu mówi.
Nic nie słyszę. Zadzwonię do innego oficera.
Potrzebujemy trwałego rozwiązania.
Policjanci nie uwierzą nam, dopóki nie zobaczą tego sami.
Do tego czasu może być za późno.
Musi istnieć jakiś rytuał lub egzorcyzm. Jest istotą z kreskówek. Może musimy zniszczyć oryginalne źródło kreskówek.
Ale jak stwierdzimy, że nawet nie wiemy, kto to wyprodukował.
Czekaj, czy nie przeczytałem czegoś o starych animowanych komórkach ani przeklętej kopii VHS, która jest typową miejską legendą, ale może to ma zastosowanie.
Jeśli jest powiązany z przeklętym przedmiotem, być może uda nam się oderwać jego link do świata, niszcząc go.
To ogromne przypuszczenie, ale co jeszcze mamy?
Nie możesz zniszczyć mojego dziedzictwa.
Nie pozwalamy ci dręczyć nas na zawsze.
Chłopaki, przeprowadzajmy szybkie przeszukanie jednego z tych komputerów w stacji.
Oficer może nas nie pozwolić.
Jak ja zobaczę, no, czy w holu jest kiosk publiczny, czy coś w holu.
Tutaj widzę mały terminal.
Dobra, widzę stare forum omawiające dziwną plotkę. Coś o niepublikowanym pilocie, który spowodował koszmary.
To musi być to. Jeśli pilot jest nawiedzony lub przeklęty, może to być źródłem jego mocy.
Forum mówi, że jedyna znana kopia była podobna do zamknięcia w nieistniejącym sklepieniu studyjnym.
To nie jest pomoc. Nie możemy po prostu włamać się do jakiegoś studia.
Czy jest więcej? Strona wciąż ładuje się.
Znowu przeszkadza.
Wystarczy twoich badań.
To wszystko. Skończyliśmy czekać.
Spróbujmy dostać się do najbliższej dużej biblioteki. Może zarchiwizowali media.
To strzał w ciemności.
Czy chcesz tu zostać przypięte przez konia demona, a przynajmniej spróbuj?
Chodźmy. Możemy wymknąć stacja przed powiadomieniem funkcjonariuszy.
Racja, są zajęci oświadczeniem urzędnika.
Spędzimy się do biblioteki.
Przynajmniej jest otwarta 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu w centrum miasta.
Zróbmy to.
Nie mogę uwierzyć, że opuściliśmy stację. Czy jesteśmy szaleni?
I tak nam nie wierzyli.
I koń Julius może najwyraźniej zagrać każdy telefon.
Ta mżawka jest zimna. Czuję się prawie nienaturalny.
Biblioteka jest ogromna. Może uda nam się tam ukryć, jeśli się pojawi.
Znajdę cię.
Nadal jest w moim telefonie. Bateria mówi 1%, ale nie umiera.
To samo. Mój telefon jest 1% na zawsze.
My też. To jest tak pomieszane.
Tam jest. Biblioteka miasta.
Wejdźmy do środka i szukajmy starych referencji lub archiwistów, którzy mogą wiedzieć o programie.
Potrzebujemy archiwów medialnych. Zwykle w piwnicy lub na drugim piętrze, w zależności od układu budynku.
Zapytajmy recepcję.
Czekaj. Czy chcemy wspomnieć o przeklętej kreskówce, czy po prostu powiedzieć, że badamy stary program?
Bądźmy proste. Mogą myśleć, że jesteśmy szaleni, jeśli wspomniemy coś o demonicznym koniu.
Dobry telefon.
Słyszę każde słowo.
Zamknij się.
Przepraszam, szukamy starych archiwów z kreskówek. Może na mikrofilmie lub VHS. W szczególności program zatytułowany Koń Julius.
To dość specyficzne. Mamy sekcję archiwalną, choć nie jestem pewien, czy ten tytuł jest w naszej kolekcji.
Czy moglibyśmy sprawdzić, proszę, to pilne.
Projekt na temat niejasnej animacji.
Oczywiście. Udaj się na trzecie piętro, biuro odniesienia. Mogą cię skierować.
Dziękuję, chodźmy.
Zacznijmy kopać. Najpierw sprawdzimy system indeksu.
Znalazłem kartę odnoszącą się do konia Juliusa. Pilot. Data nieznana.
To wszystko. Gdzie jest przechowywany?
Mówi gabinet 12, rolka lub taśma C7.
Znajdźmy szafkę 12.
Tam, obok pleców.
Wtrącasz się w sprawy poza kontrolą.
Musimy to zrobić.
Mam to. To musi być to.
Potrzebujemy magnetowidu lub czegoś, co potwierdza. Ale czy chcemy to obejrzeć, może to być sposób, w jaki pierwotnie się objawia.
Może oglądamy to tylko po to, aby znaleźć wskazówki, jak go wyrzucić.
Zobaczmy, czy jest pokój widokowy, czy jakaś prywatna stacja medialna.
Widziałem starych graczy w pobliżu czytelników mikrofilmu. Zróbmy to szybko.
Witam cię. Zobacz moje początki.
To jest to. Pilot.
Spójrz na zdjęcia. To zdecydowanie konia Julius, ale wygląda na bardziej szorstkie, bardziej złowrogie niż w ostatnim programie.
Animacja jest szarpana, muzyka drapiąca i niepokojąca.
Posłuchaj dialogu. To nie jest typowe linie przyjazne dzieciom.
Mówi coś o rozprzestrzenianiu strachu wszystkim, którzy śmieją się.
Rzeczywiście, to była moja pierwotna misja.
Brak kredytów końcowych. Tylko ten efekt krachu.
Rozumiem to teraz.
Ten pilot nigdy nie był przeznaczony dla dzieci. To jest jak przeklęty prototyp.
Jak to zniszczyć?
Możemy fizycznie spalić taśmę, ale potrzebujemy bezpiecznego miejsca. Czy to wystarczy, aby zerwać jego moc?
Nie mamy innych potencjalnych klientów. Zróbmy to.
Jeśli zniszczysz tę taśmę, ryzykujesz mój gniew.
Jesteśmy przygotowani do podjęcia ryzyka.
Najpierw wyjdźmy z biblioteki. Nie chcę tutaj rozpocząć ognia.
Racja, ostrożnie ukryjmy taśmę.
Pośpieszmy.
Próbuje nas powstrzymać.
Idź dalej. Nie możemy pozwolić mu nas tutaj uwięzić.
Na schodach obserwuj swój krok.
Jest wyjście.
Bibliotekarz daje nam dziwne spojrzenie, ale po prostu ruszajmy.
Głupi śmiertelnicy.
Znajdźmy miejsce, aby to spalić. Może porzucona działka, albo możemy jechać na obrzeża.
Mój samochód jest nadal na posterunku policji. Nikodem był z nami w sklepie. Uciekliśmy. Może uda nam się znaleźć taksówkę.
Nie polegajmy na telefonach. To może doprowadzić go do sabotowania nas ponownie.
Widzę samotną taksówkę po drugiej stronie ulicy. Przyjrzyjmy się tym.
Szybko, zanim znów się pojawi.
Więc gdzie dokładnie chcesz, żebym tam poszedł?
Gdziekolwiek możemy rozpocząć bezpieczny ogień. Może otwarte pole lub stary złom.
Po prostu mamy coś, co musimy spalić.
Okej, to niezwykłe, ale jasne.
Zapłacimy ci dodatkowo.
Po prostu proszę, idź dalej.
The Drizzle odbiera. Miejmy nadzieję, że deszcz nie powstrzyma nas przed spalaniem niczego.
Jesteśmy tutaj dość odizolowani. Czy to jest dobre?
Tak, doskonały, dziękuję.
Wszyscy się wychodzą.
Mamy zapalnicę lub mecze.
Mam zapalniczkę do świec. To może pomóc.
Znajdźmy suchą plamę, może pod tym zwisem.
Zróbmy to.
Potrzebujemy czegoś łatwopalnego. Może papier, tkanina wokół taśmy.
Mam w mojej torbie jakieś stare gazety. Doskonały.
Owiń w nich taśmę, wlej trochę lżejszego płynu, jeśli mamy.
Mam tylko małą butelkę z mojego zestawu kempingowego. To może wystarczyć.
Odważysz się mnie przeciwstawić.
Tak.
To się teraz kończy.
Burn. Po prostu spal.
To łapie, taśma topi się.
Kontynuuj to. Nie pozwól, aby woda deszczowa ją uderzyła.
Nie, nie.
To działa, on osłabia.
Obecność wydaje się, że zanika z mojego telefonu.
Mój ekran telefonu po prostu stał się pusty, a potem normalny. Nigdy więcej przerażających obrazów.
Płonącie dalej, aż wszystkie popioły.
To jedyny sposób.
Myślę, że zrobiliśmy to.
Zniknął. Nie czuję tej strasznej obecności.
Sprawdź telefony. Brak wiadomości Juliusa.
Minę powraca na ekranie głównym, bateria na normalnych poziomach.
Czuję ulgę, jak tylko ogromna waga.
Zrobiliście z ogniskiem, które było dziwne.
Tak, dziwne to niedopowiedzenie. Skończyliśmy.
Prawdopodobnie powinniśmy teraz wrócić do domu, a przynajmniej gdzieś bezpieczne.
Dzięki za czekanie, kierowca. Wyjdźmy stąd.
Nigdy więcej nie chcę nic więcej widzieć o tym programie.
Zgodził się.
Po prostu zapomnijmy, że ta noc się wydarzyła.
Nadal jestem wstrząśnięty, ale wydaje się, że to naprawdę koniec.
Obiecajmy, aby nigdy kpić z losowych postaci z kreskówek.
A jeśli to zrobimy, nie wykopaliśmy przeklętych odcinków pilotów.
Dokładnie. Nigdy więcej przeklętych mediów dla mnie.
Odtąd skupmy się na życiu normalnym.
Dobra, całkowita cisza.
Miło jest raz nie słyszeć tego złowieszczego głosu.
Myślę, że później możemy porozmawiać z policją, wyjaśnić to włamanie czy coś.
Prawdopodobnie znajdą rozbite drzwi i nie ma podejrzanego.
Pozwól im to przypisać dziwaczny wypadek.
Zrobiliśmy to. Dziękuję, kierowca.
Każdego idźmy do domu i przespajmy się, jeśli możemy.
To prawdopodobnie najlepszy plan.
Będę miał koszmary przez tygodnie, ale przynajmniej jesteśmy wolni.
Razem przeszliśmy przez to. To wszystko, co się liczy.